Po ukończeniu Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu na kierunku trener piłki nożnej, no, dość szybko założyłem rodzinę, więc potrzebny był kawałek własnego domu i moim sposobem wtedy na życie było wyjeżdżanie za granicę, konkretnie do Włoch. Tam przebywałem kilka miesięcy w ciągu roku, zarabiałem na kilkanaście metrów albo kilka kwadratowych tego, tego mieszkania i tak co roku ta sumka była coraz większa. Któregoś razu jak wróciłem, mama powiedziała mi, że powstało w Jeleniej Górze nowe radio. Wtedy była Nowa Polska, nowe stacje radiowe powstawały jak grzyby po deszczu. W zasadzie każde większe czy mniejsze miasto chciało mieć swoją stację radiową i akurat tam mieli już od jakiegoś czasu serwis Kraj Świat, natomiast powstała redakcja sportowa, jako że radio się dość prężnie rozwijało i był nabór na dziennikarzy sportowych. No tak z oporem, ale w końcu poszedłem na to spotkanie. Stało tam około trzydziestu chłopa. Nasączyłem się informacjami sportowymi, pomyślałem, że raczej mnie przepytujący nie zagnie. Wszedłem do środka, na co mój późniejszy szef, po czym mój późniejszy szef, człowiek renesansu, zapytał mnie między innymi o to, jakie jest najgłębsze miejsce na Oceanie Indyjskim i który wiek w Anglii nazywany był wiekiem elżbietańskim. No jako że odpowiedzi oczywiście na te pytania nie znałem, więc jakby powiedzieli prawnicy, trochę zacząłem mataczyć. Namataczyłem chyba na tyle dobrze, że po tygodniu, kiedy już zwątpiłem, że odezwie się telefon, no, zadzwonił mój późniejszy szef i powiedział, że jestem przyjęty i czekają mnie próby mikrofonowe.
Drodzy Państwo, dzisiaj Super Piątek rozpoczął się wcześniej. Dlaczego? Ano dlatego, że wieczorem jest Super Puchar Europy. Adam, potrzymasz chwileczkę?
Oczywiście.
Co to będzie? Striptease? Druga, inna. A, przepraszam bardzo, mamy kibica.
Proszę.
My robotę już zakończyliśmy, teraz możemy zmienić się w kibiców.
O, w tym, że zostałem dziennikarzem Kanału Plus, na pewno pomogło mi to, że przespałem się z Januszem Basałajem.
Dobrze poukładany zespół powinien grać jak orkiestra. A co orkiestra gra najchętniej? Oczywiście marsza. A jak gra się marsza? Oczywiście na cztery. A najważniejsze to nie zgubić rytmu. Zagłębie chce grać jak orkiestra i w tym celu wzięło już nawet kilka lekcji od najlepszych w kraju. Najpierw od orkiestry warszawskiej i raz, i dwa, i trzy, i cztery. Potem od krakowskiej i raz, i dwa, i trzy, i cztery. I wreszcie od niedocenianej gliwickiej. I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Prawda, że ładnie im to wychodzi?
Ale tak, żeby nie było niedopowiedzeń, jeszcze na studiach A W F-u mieliśmy sesję zimową w Lubinie. Ja przyjechałem ostatni, wynajmowaliśmy takie domki akademickie, akademiki. Byłem w pokoju, gdzie było jedno łóżko, byłem sam, a trzy były wolne. No i wieczorem pierwszego dnia zjazdu ktoś puka do drzwi, otwieram, stoi tam Bogdan Basałaj, który brat Janusza, który był jednym ze studentów na moim roku i mówi: słuchaj, przyjechał brat, u nas pokój zawalony i nie ma się gdzie przespać. Czy może u ciebie, bo ty masz trzy wolne łóżka. Ja mówię, no dobra, nie ma sprawy, jako że to była Szycha, teraz też jest Szycha zresztą, chyba nawet większa, bo był wtedy wicenaczelnym albo naczelnym przeglądu sportowego, nie pamiętam, to oczywiście udzieliłem mu nie swojego łóżka, ale tego sąsiedniego, przespaliśmy się razem. I kilka lat później, kiedy jako dziennikarz stacji S K w Warszawie próbowałem przeskoczyć do stacji Kanał Plus podczas rozmowy, którą zaaranżował mój kolega Grzesiek Milko, od tego właśnie zacząłem, nie wiem, czy pan pamięta, panie Januszu, ale kiedyś przenocowałem pana, oczywiście nie pamiętał, tym niemniej jednak dał mi szansę i myślę, że z tej szansy skorzystałem.